Klaps to nie przemoc. Bez klapsów dziecka nie wychowasz. Moi rodzice mnie bili i wyrosłem na porządnego człowieka. Jak nie uderzysz, to nie zrozumie. Oprócz dyskusji internetowych na temat przemocy wobec dzieci, takie argumenty jak zacytowałem i zdania można nieraz usłyszeć bezwstydnie wygłaszane przez osoby 30-letnie, 40-letnie i nawet starsze, czyli powiedzmy naszych rodziców i dziadków. Co jest nie tak z biciem dziecka? Dlaczego, w cudzysłowie, przecież to tylko klaps, jest normalizacją przemocy? Od kiedy staliśmy się, w cudzysłowie, tacy delikatni? I dlaczego osoby uporczywie argumentujące, że biją dzieci, ale udają, że to nie jest bicie, są po prostu wychowawczymi nieudacznikami? Wybrałem 10 argumentów, dlaczego klaps i bicie jest tym samym i dlaczego jest po prostu złe. Zapraszam na tą analizę. Cześć, mam na imię Leszek, jestem tatą Tomka, a to jest Praktyczne Rodzicielstwo. Poruszę dzisiaj bardzo ważny temat stosowania kar cielesnych wobec dzieci. Jestem silnym przeciwnikiem używania przemocy wobec dzieci. I to nie dlatego, że mam pacyfistyczne podejście i sporo empatii, ale dlatego, że obecnie nauka, w tym psychologia wychowawcza, daje nam racjonalne argumenty przeciwko takim praktykom. Więc to nie tylko argumentacja emocjonalna, że biedne dzieci będą płakać, ale jest to argumentacja poparta solidnymi badaniami w temacie. Badaniami, które warto znać, a jest to bardzo szeroko zakrojona kluczowa metaanaliza z 2013 roku wielu badań nad wpływem klapsów na wychowanie dzieci. Link do tego badania będzie w opisie. Oczywiście zawsze jest tak, że możesz mieć własne zdanie na ten temat. Warto jednak mieć zdanie lepiej doinformowane, podparte współczesną wiedzą psychologiczną, a nie mądrościami z dziada pradziada, który nie szczędził kabla od żelazka. Twoje anegdoty nijak będą się miały do szeroko zakrojonych badań. Zresztą, skoro możesz działać lepiej w wielu innych dziedzinach niż twój dziad czy pradziad, dlaczego nie lepiej wychowywać swoje dzieci? Jeśli jesteś osobą, która mimo wszystko będzie bronić klapsów, nie bądź leniwy, przyłóż się do wychowania, nie szukaj wymówek, poszukaj odpowiedzi. Postaraj się poznać i zrozumieć argumentację, poczytać badania i zastanowić się, kogo oszukujesz, udając, że klaps jest czymś innym niż biciem. Bo dziecka nie oszukasz, a zawsze jest dobry czas na zmianę. Argument pierwszy. Definicja. Klaps. Z definicji osób argumentujących, że w cudzysłowie to tylko klaps, to taka specjalna kategoria niby uderzenia, a niby nieuderzenia, w zasadzie reprymendy, edukacji, pouczenia i zachęcania do refleksji. No słyszysz, jak to głupio brzmi. Nie. Klaps to nie jest jakaś specjalna kategoria edukacyjno-refleksyjna. To onomatopeja, czyli słowo dźwiękonaśladowcze, które ma opisać praśnięcie, takie Otwartą ręką na gołą skórę. Wtedy jest taki klaps, prask. Klaps to po prostu inne słowo opisujące uderzenie, a nie kategorię wychowawczą. Do osób argumentujących, że w cudzysłowie to tylko klaps, a nie bicie, mam kilka kluczowych pytań. Kiedy kończy się klaps, a zaczyna się bicie? Czy pomiar jest dokonywany w newtonach? W jaki sposób uderzenie w pośladki uruchamia mechanizm autorefleksji u dziecka? W jaki sposób dziecko odbiera nauczanie? Pytania, jak widać, są trochę złośliwe, ale przez ten prosty zabieg obnaża się słabość argumentacji osoby mówiącej o tylko klapsach, tworząc z nich nowe pojęcie i nową kategorię. Klaps jest innym określeniem na uderzenie, lekkie czy słabe, bez znaczenia. To nadal uderzenie ze wszystkimi jego konsekwencjami. Argument drugi. Prewencyjne użycie siły. Oczywistym jest w dyskusjach gdziekolwiek, że ludzie będą wpadać ze skrajności w skrajność. Przyjrzyjmy się tym skrajnościom. Jedni powiedzą, to już nie można w ogóle użyć siły wobec dziecka, w żadnym wypadku, nawet jak mnie czy żonę uderzy, jak zacznie ciągnąć psa za ogon, obrazi teściową czy zrobi coś podobnie niemile widzianego. Drudzy na skraju powiedzą, nie, nie, nie możesz, masz zawsze i wszędzie z dzieckiem rozmawiać. No otóż nie. Skrajności nie są sensownymi argumentami w żadnej dyskusji, bo eksponują pewien wyjątek, a nie całą regułę. Skoro więc regułą jest, że nie wolno bić dzieci, to czy wolno wobec nich użyć siły? Oczywiście, ale tutaj liczy się kontekst, a ten jest tutaj kluczowy. Możesz użyć siły wobec dziecka tylko wtedy, gdy uchroni go przed uszczerbkiem na zdrowiu lub wręcz utratą życia. To znaczy, że możesz je silnie chwycić, jak zaczyna wybiegać na ulicę. To znaczy, że możesz je odepchnąć, żeby nie wpadło pod rozpędzonego rowerzystę. Możesz je uderzyć w plecy, by odkrztusiło coś, co utknęło w gardle. Złapać mocno, jak wpadnie pod wodę. Możesz je nawet bardzo silnie przytrzymać, jeśli wpadło w histerię i zaczyna zagrażać samemu sobie, na przykład niszcząc otoczenie, biec na oślep czy uderzać inne osoby. Tutaj ważny jest kontekst. To prewencja przed tym, żeby dziecko nie zrobiło szkody sobie lub otoczeniu. To ty jesteś rodzicem, musisz w pierwszej kolejności zadbać o bezpieczeństwo dziecka, a ono nie ma na tyle opanowania czy refleksji, co ty. Każdy jednak, kto rozszerza definicję prewencyjnego uderzenia do stwierdzenia, że prewencyjnie uderzy dziecko, by następnym razem tak nie postępowało, dokonuje nadużycia. Po prostu racjonalizuje przemoc. Dlaczego? Zapraszam na kolejny argument. Argument trzeci. Argument trzeci. Klaps czy bicie to nie edukacja i nigdy nią nie będzie. Bicie niczego nie uczy. Koniec, kropka. To znaczy w pewnym sensie uczy dzieci kłamać, kombinować, czyli nadal nie przekazuje nic dobrego. Ten dobroczynny efekt bicia, jaki obrońcy klapsów często przytaczają do dyskusji, czyli dałem klapsa, dziecko chodziło jak w zegarku, to nic innego jak efekt zastraszenia. Dziecko robi to, co rodzic oczekuje, nie dlatego, że dziecko zrozumiało lekcję, że dojrzało, tylko dlatego, że boi się kolejnych klapsów.
Takie wychowanie poprzez strach w konsekwencji sprawia, że dziecko nie tylko będzie kłamało, by uniknąć kolejnego bicia, ale dzięki lękowi straci zaufanie do swojego opiekuna. A zaufanie jest podstawą dobrych relacji. Klaps niczego nie uczy. Klaps powoduje strach i upokarza. Klaps też nie jest siłą przekonywania. A teraz zastanów się nad taką argumentacją. Gdy nie zgadzasz się ze swoją żoną, uderzysz ją, żeby przekonać ją do swoich racji? Czy jeśli twój szef jest niesprawiedliwy, przestawisz mu nos, żeby cię przeprosił? Czy uderzysz człowieka na ulicy, bo cię potrącił? Czy popchniesz starszą kobietę, która na siłę pcha się do autobusu? Nie. Dlaczego? No chyba że tak, a wtedy społecznie jesteś oceniany jako niezrównoważony emocjonalnie. Przecież potrafisz to samo zrobić własnemu dziecku za rozbicie szklanki czy wylanie wody na podłogę. Uderzasz drugą osobę, bo zrobiła coś nie po twojej myśli. Czy uważasz, że to jest w porządku? Czym różni się małe dziecko od dorosłego? Masą, intelektem, emocjonalnością? Czyli łatwiej dopuścisz się takiego czynu na osobie trzykrotnie od ciebie lżejszej, głupszej i emocjonalnie niedojrzałej? Dlaczego? Bo tak łatwiej? Bo żona może jeszcze oddać? Przecież to tylko w cudzysłowie klaps. Znam osobę, która jako dziecko otrzymywała tak zwane klapsy, gdy w sposób bezczelny zwróciła się do swojej matki. Była nieposłuszna. Ta osoba do dzisiaj ma odruch odsuwania się, gdy wchodzi z kimś w konflikt. W jej głowie nadal pojawia się myśl, trauma, że zostanie zaraz uderzona, a minęło już ponad 20 lat. Czy to jest normalne? A były to przecież tylko tak zwane klapsy, nie realne bicie pasem, lanie do czerwoności. A jednak takie zachowanie wryło się w głowę tej osoby jako schemat emocjonalny. Argument czwarty. Brak klapsów nie sprawi, że dzieci wyrosną na gorszych dorosłych. To moja ulubiona argumentacja o bezstresowym wychowaniu. Że owo bezstresowe wychowanie, bez dyscypliny czy klapsów uczyni z dzieci jakichś gorszych, niemoralnych potworów. Skoro więc stres ma taką siłę umoralniania i sprawiania, że ludzie się w nim wychowani są lepsi, to z pewnością dzieci z domów dziecka albo poprawczaków, gdzie nie ma lekko, będą na piedestale dobrych wzorców. Oczywiście wiemy, że tak nie jest. Kogo chcesz oszukać taką argumentacją? Po pierwsze stres, a jak go sobie rozbijemy, to szereg agresywnych, wulgarnych emocji w nadmiarze jest destrukcyjny dla człowieka. Prowadzi do licznych zaburzeń psychicznych i zachowań antyspołecznych. Po drugie, nie istnieje coś takiego jak bezstresowe wychowanie. Najpewniej chodzi ci o brak jakiegokolwiek wychowania, czyli rodzice, którzy mają kompletnie w nosie, co dziecko robi i na wszystko mu pozwalają. To oczywiście może mieć również negatywne skutki, jednak argumentując, że dzieci potrzebują jakąś zdrową dawkę dyscypliny i tego wulgarnego, agresywnego stresu, tak naprawdę argumentujesz w głowie między dwoma skrajnościami. Albo dżuma, albo cholera. Albo będę dawał klapsy i dyscyplinował na surowo, albo będę tym rodzicem, co na wszystko pozwala. Otóż nie. Wyjdźmy z tych skrajności. Powiedziałem, że skrajności nie są dobrym argumentem. Są jeszcze inne modele wychowawcze i gorąco zachęcam do zapoznania się z nimi.
Zwróć uwagę, że osoba, która używa przemocy wobec osoby, która bezgranicznie jej ufa, jaki to daje sygnał i naukę dziecku, gdy będzie samo budowało swoje dojrzałe i dorosłe relacje. Argument piąty. Klapsy uczą dzieci, że można problemy rozwiązywać przemocą i że rodzic nie potrafi opanować swoich emocji. Bicie dzieci powoduje, że same stają się bijącymi. Obszerne badania dowodzą, że doświadczenie przemocy w wieku dziecięcym powoduje agresję u dziecka w wieku nastoletnim i w dorosłości. Większość najniebezpieczniejszych kryminalistów była w młodości bita i poniżana. To naturalne, że dzieci uczą się swoich zachowań od rodziców, gdy więc spotykają się z przemocą, będą tę przemoc stosować wobec innych, bo nie znają innego sposobu rozwiązywania problemów i konfliktów. Co więcej, badania dowodzą, że niepokój u dziecka znacząco się nasila, gdy rodzic równocześnie stosując przemoc fizyczną, z drugiej strony jest łagodny i kochający. Spełniają się wówczas przesłanki do tak zwanego psychopatycznego prania mózgu, gdzie z jednej strony doświadczamy przemocy, z drugiej strony czułości i dziecko, lgnąc i potrzebując tej czułości do rodzica, bardzo silnie modyfikuje swoje zachowanie, by tylko doświadczać tej czułości. To manipulacja na poziomie tak zwanego właśnie prania mózgu. Argument szósty. Dziecko nie wie, co to jest w cudzysłowie złe zachowanie, natomiast wie, czego potrzebuje. Psychologia rozwoju jest tutaj dość jasna, że do mniej więcej czwartego roku życia dziecko nie ma zielonego pojęcia o tym, co jest złe czy dobre. Nie rozumie tych sztucznych kategorii, nie potrafi użyć autorefleksji, by unikać w cudzysłowie tych złych zachowań. Zresztą nie ma żadnej zdolności do bycia intencjonalnie złą osobą. To, co rodzice często nazywają w cudzysłowie złym zachowaniem, jest często po prostu zachowaniem, którego oni akurat nie chcą doświadczać w tym momencie, a to już zupełnie inna rzecz. Dziecko nawet do 8 roku życia będzie miało problem z intencjonalnym i celowym czynieniem złego. Dla uproszczenia, by nie komplikować w materiale definicji tego, co jest złe, a co dobre, powiedzmy skrzywdzeniem innych. Jeśli takie rzeczy będzie robiło, to prędzej wyniknie to z prostego, instynktownego podążania za stadem niż z celowej nikczemności. Najczęściej właśnie rodziców problem ze złym zachowaniem wynika z rozminięciem się potrzeb rodzica i dziecka. Rodzic chce jedno, dziecko chce drugie i ma to niezaspokojone. I o to walczy. Wymienię teraz taką prostą listę. Zobaczysz szybko, gdzie rodzice klapsowi zawodzą. Dziecko potrzebuje snu, zaspokojenia głodu, ruchu, możliwości poznawania świata oraz przede wszystkim niepodzielnej uwagi rodzica. Jest to jednak najczęściej zaniedbywana potrzeba. Ile razy widzimy na placu zabaw dzieci, których rodzice albo siedzą i przeglądają coś w telefonie, albo stoją gdzieś daleko, oddając się rozmowie, a dziecko w tym czasie bije inne dzieci lub sypie na nie piaskiem lub rzuca kamieniami. Wówczas z daleka pada nieobecne: Aleks, nie bij chłopca! Aleks, nie syp piaskiem! Matka lub ojciec nie podejdą do malucha, bo zajęci są czymś innym, a dziecko nadal robi swoje. Nikt nie poświęci mu chwili czasu na wyjaśnienie, na pokazanie, jak powinien się bawić. Na pokazanie tego 100 razy, no bo dzieciom trzeba powtarzać.
Inny przykład to rodzic zajęty rozmową telefoniczną, przeglądający Facebooka, którego dziecko samo prosi o uwagę, a tej uwagi kompletnie nie otrzymuje. Jest to bardzo smutna sytuacja kompletnego olewania dziecka. Niektóre dzieci zamykają się wtedy w sobie, ale inne są na tyle sfrustrowane, iż potrafią nawet podejść i uderzyć rodzica lub rzucić czymś w niego. To wywołuje obopólny wybuch agresji. Jednak czy wina leży po stronie dziecka? Ciągłe ignorowanie i traktowanie drugiej osoby jak powietrza, kiedy ta osoba pragnie kontaktu, potrzebuje go na poziomie biologicznym, genetycznym, nie jest niczym przyjemnym. Wyobraźmy sobie siebie na miejscu dziecka. Czy gdy ktoś do nas mówi, udajemy, że go nie ma? Czy gdy zwraca się do nas osoba dorosła, ignorujemy ją? Nie. A potrafimy ignorować własne dziecko. Argument siódmy. Bicie nie rozwiązuje problemu. Może tak, bicie rozwiązuje tylko doraźny problem rodzica z emocjami, ale na pewno nie dziecka. Bicie pokazuje dziecku, że jest tylko jedna droga rozwiązywania konfliktów. Zaburza ono naukę rozwiązywania problemów w dojrzały, normalny, cywilizowany sposób. Konflikty w domu rozwiązuje się trzaśnięciem dziecka w tylną część ciała. Dziecko, które jest karane i poniżane, czuje złość i chęć odwetu, traci zainteresowanie innymi sposobami radzenia sobie z problemami. Bicie jest łatwe. Po co tracić czas na rozmowy, próby zrozumienia, skoro dziecko rozumie dopiero po setnym powtórzeniu? Zresztą, jeśli dziecko na co dzień nie otrzymuje należytej uwagi rodzica, a jego uwaga skupia się na biciu, dziecko może łączyć przyjemność związaną z uwagą rodzica z bólem. Taki młody człowiek traci wówczas kompletnie pewność siebie, myśląc, że zasługuje na takie traktowanie. Trochę jak tresowany piesek. By dostać cukierka, najpierw muszę dostać po tyłku. Wówczas dziecko może nawet samo prowokować sytuacje prowadzące do klapsów, będąc ekstra niegrzeczne i czerpiąc z tego satysfakcję. To bardzo patologiczna sytuacja obserwowana wśród bitych dzieci. Argument ósmy. Klaps sprawia, że dzieci są jeszcze bardziej nieposłuszne i przestają nas kochać. Bicie rodzi chęć odwetu i ten odwet młody człowiek prędzej czy później sobie odbierze. W jakiej formie? Tutaj kreatywność dzieci jest bardzo duża i nie chodzi o taką klasyczną dorosłą zemstę, raczej o logiczny tok rozumowania. Karanie zaburza budowanie więzi między rodzicem i dzieckiem. Nie jest naturalne, aby kochać kogoś, kto nas krzywdzi. Zresztą dzieci będą robiły to, co robi dorosły, a nie to, co dorosły mówi. Tak to już ich psychologia mniej więcej do 8 roku życia jest skonstruowana. Naśladować najpierw, potem zrozumieć. Prawdziwa współpraca i szacunek do drugiej osoby muszą być budowane na bazie zrozumienia i empatii. Karanie owszem wydaje się efektywne, ale działa na zasadzie zastraszania i na krótki moment. To już powiedziałem. Dziecko zachowuje się dobrze, ale dlatego, że się boi, a nie dlatego, że szanuje swojego rodzica. Co gorsza, pomimo iż rodzic często bardzo się stara dla dziecka, dba o nie, to bicie może spowodować, iż mimo wszystko nie otrzyma od dziecka należytego szacunku. Tylko współpraca oparta na wzajemnym zrozumieniu i poszanowaniu będzie prowadziła do zachowania takiego postępowania w przyszłości.
Oczywiście jednym z popularniejszych argumentów w dyskusji ze strony zwolenników klapsów jest ten, że oni po 20 czy 30 latach bardzo szanują swoich rodziców i dziękują im za te klapsy. Dzięki temu wyrośli na bardzo dobrych ludzi, zdolnych i nie wiadomo, co by było, gdyby nie te klapsy. I oczywiście to jest ułomne szukanie związku przyczynowo-skutkowego tam, gdzie go nie ma. Ty szanujesz rodziców i wyrosłeś na porządną osobę, według twojego mniemania oczywiście, nie z powodów klapsów i surowych metod wychowawczych, tylko pomimo tych metod. Na każdego takiego zdolniacha jak ty przypada kilkadziesiąt osób upośledzonych społecznie przez przemocowych rodziców, którzy nie radzą sobie w życiu czy w relacjach. Możesz być wyjątkiem, gratulacje, ale najpewniej podpadasz pod argument dziewiąty. A argument dziewiąty to bicie rodzi traumy. A skrywane i zduszone w sobie traumy mogą w dorosłym życiu sprawić nam wiele kłopotów, w szczególności z utrzymywaniem relacji. Niezaleczone schematy emocjonalne mogą wzbudzać w osobie, która wypiera szkody psychiczne przemocowego wychowania, kompletnie niespodziewane reakcje społeczne, np. wybuchowość, nieprzewidywalność, konfliktowość, skrywaną złość, chwiejność emocjonalną czy brak poczucia bezpieczeństwa. Zadaj sobie pytanie, czy chcesz zafundować swojemu dziecku przyszłość pełną lęków społecznych, upośledzając jego zdolność do budowania relacji opartej na zaufaniu. Zresztą nie trzeba czekać do przysłowiowej trzydziestki na wybuch różnych traum z dzieciństwa. Stres związany z karami cielesnymi, gdy nie znajduje bezpiecznego ujścia, może być powodem późniejszych wybuchów agresji w wieku, gdy dziecko będzie już do tego zdolne lub uzna, że może to zrobić. Rodzice wtedy są w szoku, bo dziecko zawsze było grzeczne, tylko ta grzeczność wynikała z zastraszenia, a nie z rzeczywistego zrozumienia problemu. Takie pozorne, dobre zachowanie skutkuje problemami, za które w przyszłości będą płacić i rodzice, i społeczeństwo, gdy dziecko wejdzie w wiek dojrzewania i wczesnej dorosłości. Argument dziesiąty. Bite dziecko może umacniać antyspołeczne postawy. Bicie dziecka pokazuje mu, iż można bić mniejszych i słabszych od siebie. Prowadzi to u dziecka do konkluzji, że jeśli dane dziecko jest ode mnie mniejsze, mogę je uderzyć. Gdy dziecko dorośnie, może czuć mniejsze współczucie dla ludzi w gorszej sytuacji życiowej od niego, za to bać się tych, którzy są silniejsi. Zaburza to budowanie wartościowych relacji prowadzących do szczęśliwego życia. Zresztą jedną z cech charakterystycznych takich osiedlowych rzezimieszków jest całkowity brak szacunku do zasad społecznych i odczuwanie jedynie respektu przed siłą fizyczną, a jakże, czyli do policji czy do innych rzezimieszków w większych grupach. To jedyny miernik społeczny dla takich osób, z którymi taki osiedlowy rozbójnik się mierzy. No i argument 11, bonusowy. Dziecko, tak samo jak klaps, nie jest jakąś odmienną kategorią pojęciową. To po prostu inne określenie na jedną konkretną rzecz. Dziecko na małego człowieka. Ten człowiek ma swoje potrzeby, dążenia, gdy jest większy i ma swoje marzenia, emocje, przekonania, lęki czy radości.
To nie jest jakaś obca rzecz. Dziecko to nie jest własność rodziców. Rodzice nie są właścicielami, a zaledwie opiekunami małego człowieka. Opiekunami koniecznymi nie tylko z punktu widzenia biologii, ale też formalnym, prawnym. A skoro więc ustaliliśmy, że dziecko jest człowiekiem, wiem, to truizm, ale wydaje mi się, że wiele osób tego nie wyłapuje. Uświadom sobie, że jako człowiek ma tak samo prawo jak ty do swojej prywatności, intymności i co najważniejsze w tym materiale, nietykalności cielesnej chronionej prawnie. To, że odczuwasz złość na dziecko, to oznacza, że obok ciebie zaczyna wyrastać drugi człowiek z oddzielnymi potrzebami i dążeniami. Nie masz większego wyboru. Musisz to zaakceptować jako odpowiedzialny opiekun. Dlatego edukuj swoje dziecko w oparciu o wzajemne zrozumienie, szacunek i miłość. Powtarzaj po 1000 razy ważne zasady i ważne konsekwencje, jakie spotkają, kiedy dziecko będzie zachowywało się w sposób agresywny. Nie reaguj agresją. To jedyna droga do budowania właściwych wzorców i wartości wewnętrznych. Nie wymuszaj przemocą udawanego dobrego zachowania, które tak naprawdę bazuje na strachu. Nie rób sobie i dziecku tej krzywdy. Zrób natomiast sobie przysługę. Użyj swojego w pełni rozwiniętego dorosłego mózgu i poznaj mądre, nieoparte na przemocy sposoby, by twoje dzieci współpracowały z tobą. No a te sposoby pewnie poznasz na tym kanale choćby. Dzięki, no i do następnego materiału. Cześć.